Kto z was głosuje na szlafrok slayera?
Szlafrok wygra.
Okej. Już troszeczkę nam się rozjaśnia sytuacja.
A kolega w czerwonym bajeruje koleżankę.
Kto głosuje na tarczę do cięcia metalu slayera?
Oj,
O, odpadła ze szlafrokiem, odpadła.
kochani, tarcza przegrała ze szlafrokiem.
Kolejna rzecz.
Książka kodowa zamówień ciężkich.
Książka zamówień Zrzeszenia Przemysłu Ciągnikowego Ursus. Ja głosuję na to. Notatki z fizjologii, skład i rola żółci w procesie trawienia. Kto z Państwa za tym?
Drodzy Państwo, ścisły finał.
Ścisły finał, dwie rzeczy. Szlafrok i książka zamówień. Ja muszę to mieć na oczach, bo ja tego nie powtórzę. A, wichura jeszcze, sorry. Wichura, kto za wichurą? Dobra, no to mamy trzy rzeczy, że tak powiem. Czyli uwaga jeszcze raz. Wichura, książka zamówień i szlafrok.